Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień, więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie taki dosyć trudny czas dla ciebie. Na pewno czeka ciebie jakaś bardzo poważna rozmowa, ale też nie poddawaj się i tak naprawdę też przemyśl te wasze zajścia, przejścia, nieporozumienia, czy to wszystko jest ci potrzebne. Bo pamiętaj, osoba ta nie zmieni się, po prostu będzie jak będzie. Osoba kieruje się zasadami, jest taka troszeczkę bez uczuć i kieruje się tym, co dla tej osoby jest dobre. Więc przemyśl to, czy jest tobie to potrzebne. Jeśli chodzi o zdrowie, to też się będziesz zastanawiał nad jakąś wizytą, więc nie zastanawiaj się, tylko po prostu skonsultuj jakiś problem z lekarzem, bo to jest potrzebne na ten czas. Jeśli chodzi o pracę, to przed wami jest nowy początek, jakaś bardzo dobra wiadomość odnośna finansów i pracy. A kartą tygodnia jest piątka buław, więc <clears throat> będziesz musiał w jakichś kwestiach bardzo szybko działać, ale też możesz mieć problem z jakąś kobietą. Wystrzegaj się jakiejś kobiety, która może ci stwarzać właśnie problemy. Byk. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to też jakieś sprawy możesz się dowiedzieć. Nie do końca coś wiesz. Na pewno są jakieś sprawy ukrywane. Także też karty mówią, żebyś zachował milczenie, ostrożność i po prostu przyglądał się sytuacji, żeby po prostu nie mieć jakichś większych konfliktów, jeśli chodzi o w związku. Także bądź uważny, na pewno czegoś się dowiesz. Jeśli chodzi o zdrowie, to możesz mieć jakiś problem ze zdrowiem, który cię będzie przerastał, ale bardzo szybko z tym problemem się uporasz. I wiele państw spod tego znaku może się dowiedzieć właśnie o ciąży. Jeśli chodzi o pracę, to wiele z Was będzie poświęcało się jej pracy. Na pewno będziecie brali wzór od kogoś z przełożonych, ale też karty mówią, że nadszedł czas odpoczynku, żebyście odpoczęli, że nie zawsze trzeba robić wszystko tak, jak po prostu chcecie. Na pewno nieraz po prostu trzeba wypoczynku. No i jeśli chodzi też, to wiele z Was może zakończyć jakiś etap pracy. Coś może się właśnie związane z pracą zakończyć. A kartą tygodnia jest dziewiątka mieczy. Więc możecie się czegoś bać, mogą wyjść jakieś takie problemy, ale karty mówią, że strach przeszkadza, a nie pomaga w rozwiązywaniu problemów, więc po prostu przemyśl, działaj, a na pewno problemy swoje pokonasz. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucie, to wiele panien może stracić głowę dla uczuć, dla miłości, może się zakochać i wasze sprawy uczuciowe ułożą się pod szczęśliwą gwiazdą. Będzie to dobry, pomyślny tydzień. Jeśli chodzi o zdrowie, to karty mówią, żebyście nie żałowali, że jest czas, w którym musicie zainwestować w siebie, żeby ten stan zdrowia się poprawił. I na pewno będą na te pieniądze, także nie żałujcie na siebie. W pracy mogą być jakieś nieporozumienia, jakieś sądzenia. Uważaj, nie wchodź też w konflikt z pracy, bo no, może to się po prostu źle dla ciebie skończyć. Ale też wiele z Was może w tym czasie podpisać jakiś kontrakt dotyczący pracy. A kartą tygodnia jest głupiec, więc przed Wami jest nowy początek, pokonacie wszelkie problemy swoje. No i też karty mówią, żebyście się nie zachowywali głupio, żebyście się po prostu nie zachowywali głupio, że nieraz trzeba coś odpuścić i przemyśleć. Nie zawsze musicie być mądrzy w jakichś kwestiach. Też trzeba drugim ludziom przyznać rację. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucie, to będzie to taki bardzo pomyślny tydzień dla uczuć, dla rodziny. Naprawdę bardzo dobry czas. W uczuciach się będzie u Was układać. No i jeśli chodzi o zdrowie, no może być jakiś taki problem, że będziesz musiał skorzystać z wizyty lekarskiej. No i te wizyty będą udane, pomyślne. Na pewno będziesz miał dobrą ocenę sytuacji, na pewno będzie dobra diagnoza. W pracy u Was może ułożyć się pod szczęśliwą gwiazdą. Na pewno zostaniesz zauważony w tym, co robisz. Na pewno Wasza gwiazda w tym dniu zaświeci bardzo, w tym tygodniu zaświeci bardzo mocno. Być może właśnie Zostanie zauważony. Szczególnie jest to dobra karta dla osób, które właśnie zajmują się show biznesem, być może założą firmę, więc wszystko się poukłada pod szczęśliwą gwiazdą. A karta tygodnia jest ósemka buław, więc czeka Was jakiś ukryty romans, ukryty flirt przed Wami. Taki tydzień z takimi ukrytymi, niewiadomymi sprawami. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będą jakieś nerwy, będziesz podenerwowany, być może nie do końca będziesz się mógł porozumieć z partnerem, z partnerką, no i po prostu będziesz taki aż zmęczony tą całą sytuacją i na pewno będzie też czas odpocząć być może właśnie od siebie i przemyśleć, co dalej. Jeśli chodzi o zdrowie, to będą problemy, ale nie martw się, bo do 2 miesięcy pokonasz problem zdrowotny. W pracy nowy początek. Też karty mówią, żebyś się nie zachowywał głupio. No i w pracy mówią, praca mówi, że jeśli będziesz miał jakieś problemy, to też pokonasz je i wyjdzie z tego bardzo dobrze. A kartą tygodnia jest piątka buław, więc będziesz musiał działać w jakichś kwestiach i też będzie jakiś problem z kobietą, więc uważaj na jakąś kobietę, która może ci stwarzać problemy. Waga. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz się zastanawiał, czy warto w ten związek wejść, czy warto być dalej, czy warto kontynuować, czy warto się z tą osobą spotkać, więc przemyśl za i przeciw. Ale na pewno warto, tylko po prostu musisz naprawdę sprawdzić wszystko, żeby właśnie ten nowy początek nie był opiany na takim oszustwie, więc wszystko zbadaj, przeanalizuj. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno widzę problem zdrowotny, ale do 2 miesięcy na pewno ten problem pokonasz. Także nie martw się, problemy zdrowotne pokonasz. W pracy czeka Ciebie jakaś taka walka o stanowisko, o to, żeby przetrwać. No i też jeśli chcesz się utrzymać w tej pracy, to naprawdę musisz się postarać. A kartą tygodnia jest siódemka buław, więc na pewno wokół Ciebie będą osoby nieżyczliwe, które nie do końca będą chciały, żebyś zrealizował swój cel. Nikogo nie słuchaj, idź do przodu, a osiągniesz wszystko to, co chcesz. Żywioł ognia, baran.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wiele z Was zakończy jakiś związek dla własnego dobra. Coś się zakończy, co od dłuższego czasu nie wychodziło. I też na Wasze relacje będzie miała wpływ jakaś zła kobieta, która będzie chciała zniszczyć Wasze uczucie, Wasz związek, więc nie daj się. Jeśli chodzi o zdrowie, to zaczną się małe problemy i nie będziesz wiedział, co się dzieje, więc na pewno warto to skonsultować z lekarzem. W pracy czeka cię jakaś poważna rozmowa, będziesz musiał wykazać się inteligencją, no i też w pracy czeka cię jakaś rywalizacja i na twój przebieg w pracy będzie miała znaczenie jakaś zodiakalna waga. A kartą tygodnia jest piątka buław. Też widzę, czekają cię przejścia właśnie przez jakąś kobietę. Z jakąś kobietą będziesz musiał naprawdę się zmierzyć, będziesz musiał uważać na jakąś kobietę, która będzie ci właśnie w twoim życiu przeszkadzać. Lew. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o lwa, to przed wami jest nowy związek, początek czegoś nowego. Niekoniecznie będziesz chciał, bo być może będziesz się bał znowuż być jakoś sparzony, zawiedziony, ale to, co teraz się wydarzy, to będzie coś dobrego, pozytywnego. Także warto zacząć, bo będzie wszystko dobrze. Wasze uczucia w związku będą bardzo dojrzałe i będziecie wiedzieli, czego chcecie oboje. Jeśli chodzi o zdrowie, to co stoi w miejscu, to się cofa, więc jak miałeś jakieś problemy, to nie lekceważ, nie zostawiaj na potem, tylko po prostu zajmij się tym problemem, bo po prostu może być remisja, po prostu mogą wrócić jeszcze gorsze jakieś właśnie schorzenia, może choroba powrócić, więc po prostu działaj, lecz się, nie zostawiaj tego tak. W pracy czeka Cię dobra reklama, rozgłos, sława, no i oczywiście dobre pieniążki. A kartą tygodnia jest świat. To na pewno spełnienie marzeń, no i oczywiście nowe możliwości, świat dla Ciebie stoi otworem. Strzelec.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz chciał rządzić, będziesz wiedział, czego chcesz od życia, no i będziesz chciał zawsze mieć ostatnie zdanie w tych dniach. Także no trochę taka rozwiązłość, no nie do końca zawsze masz rację. Też musisz się przysłuchać i innej stronie, żeby w waszym związku było dobrze. Jeśli chodzi o zdrowie, to karty mówią, żebyś nie nadużywał jakichś używek, bo coś niestety może ci zaszkodzić, więc myśl co robisz, myśl co jesz, pijesz, no żeby to właśnie tobie <clears throat> nie zaszkodziło. W pracy dobre pieniądze, przychód pieniędzy, praca w zespole, no i też możesz być na jakimś przyjęciu. A kartą <clears throat> tygodnia jest Królowa Pentakli, więc przychód dużych pieniążków z niewiadomego źródła, dobry czas, jeśli chodzi o finanse, na pewno pieniążków ci nie zabraknie. No i na twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny koziorożec. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czeka cię jakaś bardzo poważna rozmowa. I tak naprawdę karty też mówią, żebyś się zastanowiła nad tym, czy ta relacja jest ci potrzebna, bo tak naprawdę będzie coraz gorzej u was, będzie coraz gorzej się u was układać i powinieneś się zastanowić, czy to jest to, czego w życiu od uczuć oczekujesz. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę tu kontakt z lekarzem, widzę rozmowę i na pewno osoba, która będzie prowadzić twój problem zdrowotny, pomoże ci i na pewno pokonasz problemy zdrowotne, tylko po prostu tego nie zaniedbuj. W pracy, jeśli chodzi, to no, jakaś osoba nie do końca jest prawdomówna, uważaj, bo jakieś w pracy koło ciebie jest oszustwo. A kartą tygodnia jest szóstka buław. Spełnienie nierealnych marzeń, podróż, gdzieś możesz pójść na jakieś wesele, na jakąś uroczystość. Skorpion.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to twój tydzień będzie taki dosyć dojrzały. Będziesz wiedział, od czego w życiu chcesz, od czego od życia oczekujesz. Na pewno będziesz miał jakiegoś przewodnika, który będzie prowadził ciebie. Jakiś byk będzie miał wpływ na to, co w twoich uczuciach będzie się działo. Jeśli chodzi o zdrowie, to poprawa zdrowotna, zadowolenie, taki będziesz bardzo szczęśliwy w tym tygodniu. Jeśli chodzi o pracę, to widzę dużo pracy, natłok, no i też widzę przemęczenie. A kartą tygodnia jest dwójka denarów, więc czeka Ciebie jakieś spotkanie, zastanawianie się nad spotkaniem, nad związkiem, nad życiem. No i też może ktoś Cię zaskoczyć jakimś sympatycznym prezentem. Ryby. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, będzie to bardzo trudny tydzień. W parach może dojść właśnie do jakiegoś konfliktu. Jakieś wejdą między wami tajemnice. Będziecie sobie coś wyjaśniać. Nawet wiele związków może się w tym czasie rozpaść i na pewno o uczucie musisz zawalczyć. Musisz się postarać, żeby tobie się w życiu uczuciowo ułożyło na ten czas. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno wszystko się układa u Was pod szczęśliwą gwiazdą. Wszystkie problemy zdrowotne znikną. Wiele kobiet spod tego znaku może też dowiedzieć się, że są właśnie w ciąży. Jeśli chodzi o pracę, to duży przychód pieniędzy, jakaś praca naprawdę przyniesie Wam znaczną gotówkę. Ja też uważam, że wiele z Was w tym tygodniu powinno zagrać w gry liczbowe, dlatego że jest wygrana bardzo duża, ewentualnie jakiś spadek dla Was. I na pewno jakieś naprawdę duże, duże bardzo powodzenie w sprawach finansowych. A kartą tygodnia jest sprawiedliwość. To też karty mówią, że jakieś sprawy prawne pójdą Wam bardzo pomyślnie. Coś bardzo pomyślnie załatwicie, jeśli chodzi o sprawy prawne. Jeśli procesujecie się, to na pewno ten proces wygracie. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was już wkrótce na następny odcinek w następnym tygodniu. Dziękuję za uwagę.